Witam Was, kochani, na kanale Szerszeń. Ja jestem Szerszeń. Zacznijmy mówić o filmie. I nie o byle jakim filmie, a prawdziwym klasyku klasyków. Już za czasów Nowego Uniwersum, wcześniej, potem przekształconego na Maciej Szerszeń, miałem zamiar w jakiś sposób opowiedzieć o tym filmie, ale ani nie było czasu, ani nie było chęci, ani nie było niczego innego. Teraz ta chęć jest, ze względu na to, że zbliża się nowy Batman. A jeżeli już ktoś z Was tam mnie obserwuje, tam słyszy, co ja raz na jakiś czas mówię, jaram się nowym Batmanem jak, jak piętnastolatek na, na, na American Pie, czy, czy, czy na, coś, na cokolwiek innego. Jaram się na ten film tak niemiłosiernie, że hype tego filmu mogę porównać tylko i wyłącznie z moim hype'em na Powrót Króla w momencie, kiedy miałem, ile ja wtedy miałem lat? Sześć? Siedem. Siedem albo osiem, coś w tym stylu. Mniejsza. Tak bardzo się jaram na ten film. I tak bardzo się jaram na ten film, że przesłuchuję i oglądam dosłownie wszystko, co tylko wychodzi. Oczywiście tam w pełni legalnie, nie jakieś tam pirackie kopie tego, co tam się mogło wydarzyć. Um, tylko jakieś, jakieś, wiecie, jakieś takie legitne rzeczy, które Warner Bros. Tam od siebie wypuszcza. I dzisiaj oczywiście pomówię o filmie Mask of the Phantasm. Ale jeżeli oczywiście jesteście na tym kanale um, i chcecie posłuchać o Batmanie, zgaduję, że już was, paru z was, paru z was widziało Mask of the Phantasm, w związku z tym pozwolę sobie wcześniej na małe omówienie kolejnych rzeczy, które wychodzą od The Batman. I są to te dwa soundtracki. Już pierwszy kawałek, ten główny kawałek Bruce'a Wayne'a, mi się wydaje, że to będzie kawałek Bruce'a Wayne'a, a nie Batmana, wyszedł u mnie na kanale Nowe Uniwersum, tam właśnie powiedziałem co nieco o tym, o tym soundtracku. Teraz wyszedł theme Riddlera. I ten theme Riddlera, po pierwsze oczywiście pierwsze skojarzenia, jakie możecie mieć, to oczywiście um, Thomas Newman z, z Batman Returns albo, The, albo po prostu Batman. E, ale z drugiej strony możecie mieć e, skojarzenia z The Batman The Animated Series. I to są skojarzenia bardzo trafne. Ale z drugiej strony chciałbym zaznaczyć jedną bardzo ważną rzecz. Muzyka zawsze opowiada jakąś historię i nie jest ona po prostu zbiorem małych instrumentów, które nic nie znaczą. Właśnie nie. Giacomi, Giacomo, przepraszam, czyli autor muzyki do The Batman, prezentuje nam właśnie przywiązanie do instrumentu i przywiązanie do tego, w jaki sposób instrument oddziałuje na późniejsze etapy danego utworu. Co oczywiście jest dla nas jako widzów i oczekujących ludzi na nowego Batmana dużą wskazówką, ponieważ um, nie wiem, czy się wsłuchacie, ja nie mogę wam tego puścić tutaj, bo pewnie YouTube zablokuje mi przez Water Tower um, materiał. Ale przesłuchajcie sobie te dwa teamy. I z jednej strony oczywiście, wspomnę najpierw o pierwszym.
Ten theme Batmana czy theme Bruce'a Wayne'a, oczywiście to jest, mm, to jest jakby taka, tak, ten theme ma taką podstawę, podstawę muzyczną. I tą podstawą muzyczną jest znane nam już z trailera tym, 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 no nie? I to oczywiście potem narasta. Potem, potem powiem wam e, dlaczego. Ale najważniejsze jest to, co się dzieje pomiędzy e, jakby pierwszym aktem tego utworu, a zamknięciem drugiego aktu. I jest to moment, w którym oczywiście wchodzi, e, wchodzą skrzypce, wchodzą wspomnienia i wchodzi, wchodzi harfa. Harfa w teamie Batmana czy Bruce'a Wayne'a jest cholernie znacząca ze względu na to, że Batman nigdy nie miał w swoich teamach, teamach harfy. Harfa jest um, takim instrumentem spokoju, pokoju, pojednania um, i miłości, takiego uniesienia, un, takiej, takiej, takiej poczucia boskości e, i takiego dzieciństwa przy okazji. I wydaje mi się, że Giacomi bardzo zale- Giacomo bardzo zależy na tym, żeby e, charakteryzować muzykę z traumami, jakie nasi bohaterowie przechodzą. Bo kiedy wchodzi harfa, my czujemy, że prawdopodobnie mamy em, jakby taką styczność ze wspomnieniem Bruce'a, który kiedyś chciałby zaznać na nowo szczęście. I to będzie słowo klucz akurat przy dzisiejszym filmie, jaki będziemy omawiać, ale o tym za chwilę. Um, I kiedy ta, kiedy ta harfa wchodzi, czujemy, że nie ma już tego tum, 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 czyli tego, tego teamu przeznaczenia. Tutaj team, przeznaczenie, walka. No nie? Tutaj jak, jak słyszymy to, to czujemy, że och, tutaj przeznaczenie, tutaj walka, tutaj, tutaj los, tutaj, tutaj Batman już wchodzi. Ale kiedy mamy właśnie harfę, nie mamy tego teamu. On się całkowicie zatrzymuje. I wtedy zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy jakby w głowie Bruce'a Wayne'a, który na nowo chciałby poczuć tę niewinność, poczuć to szczęście, którego nigdy w swoim życiu od czasu zamordowania rodziców nie może poczuć, albo nie chce, w zależności od tego, jak, jak zinterpretujemy tę postać. I teraz tak, potem na nowo wchodzi ta, ten team Batmana, który stopniowa, stopniowo nam rośnie i rośnie i rośnie i rośnie, aby dodać trąby, skrzypce i wszystko. I teraz tak. Team Riddlera pokazuje nam niemal dokładnie to samo, tylko że tam zaczynamy od muzyki zgranej, grywanej z pozytywki. Pozytywka również jest takim, mm, oczywiście używana jest w horrorach jako, jako taki, e, taki, taki zwiastun, e, zwiastun czegoś, co e, jest nienaturalne, czegoś, jakiegoś ducha, który ma nadejść. Ale pozytywka ogólnie w swoim znaczeniu to um, jest taki instrument dziecinny, dziecięcy. Dzieciak nawet nie musi grać, wystarczy, że sobie nakręci i samo mu gra, no nie?
I ta pozytywka znaczyć może naprawdę dużo. Jest dla nas sporą poszlaką w momencie, kiedy mówimy tutaj o samym Bruce'ie Wayne'ie, czyli bohaterze, który został potraktowany przez los w taki, a nie inny sposób, będąc dzieckiem. I kiedy słyszymy tę pozytywkę w teamie Riddlera, która potem narasta, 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 narasta i jeszcze raz narasta, i ta pozytywka jest bez przerwy w tym utworze, tylko do, dochodzą do niej nowe instrumenty, czujemy, że jest to po raz kolejny jakiś motyw małej traumy z dzieciństwa. Traumy, przez którą na przykład młody Riddler stracił kogoś ważnego w swoim życiu. Najprawdopodobniej oczywiście, żeby było fabularnie, przez kogoś z, z, z rodziny Wayne. Albo przez kogoś zaangażowanego w pracę z, z Wayne Enterprises. I teraz się będzie pewnie mścić na Bruce'ie Wayne'ie czy tam Batmanie. Stąd możemy widzieć te niektóre poszlaki, które tam są w, w serialu, a, znaczy w filmie, w trailerze. Ale ja się, ja się w to nie mieszam, bo nie chcę jakby tutaj, tutaj wychodzić z teorią, która może być prawdziwa. To, co jednak najważniejsze w tych teamach, to to, że mm, ten główny motyw, ta podstawa, ona nie opuszcza bohaterów. Ona jest do, od początku do końca teamu, nawet kiedy dochodzą te ogromne instrumenty, wielkie, dojrzałe, mocne instrumenty, pokazujące, że teraz jesteśmy dorośli. Same utwory w takim razie pokazują nam, że dorastają wraz z bohaterami. I ta podstawa, która jest w tych utworach, jest nie, nie jest po nic. Ona pokazuje nam jakby traumę. Traumę, którą bohaterowie przepracowują, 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 ale nie mogą jej przepracować. W związku z tym nasilają te traumy i nasilają wszystko, całe życie wokół tej traumy, tworząc siebie jako tę postać końcową, jako tego Riddlera w masce i Batmana w masce. Co z jednej strony jest świetnym zagraniem, jakby jeżeli chodzi o kompozycję tych film, tej, tej muzyki. Jeżeli, jeżeli tak to ma wyglądać, to kompozycja tej, tej muzyki jest naprawdę perfekcyjna, rewelacyjna, nie mam nic do zarzucenia. Ale jeśli, mam nadzieję, że to nie jest prawda, ale jeżeli to się sprawdzi, to wolałbym, żeby jednak to nie była prawda, <laughs> bo ja mam już poniekąd dość um, filmów, w których e, złol musi być odbiciem lustrzanym e, jakby głównego bohatera. I wydaje mi się, że przez sam team muzyczny mogę poniekąd wysnuć małą teorię, że, że, że Riddler będzie takim trochę odbiciem lustrzanym w krzywym zwierciadle Bruce'a Wayne'a, więc to może być taki spin do tego, ale nadal będzie to odbicie lustrzane. Trochę mi to mierzi, szczerze powiedziawszy, po tym jak to odsłuchałem i mam nadzieję, że jednak to nie będzie prawda. No ale ta muzyka jest za bardzo obrazowa, abyśmy, aby, aby samemu do tego nie dojść i nie połączyć kropek.
No, ale dobra, teraz zacznijmy o Mask of the Phantasm, um, czyli najlepszej animacji z Batmanem. Um, o samym, o samym tym filmie też nie będę mówić długo, ze względu na to, że po prostu za dużo razy i za dużo ludzi opisywali już ten film i go tam tłumaczyli na lewo i prawo. Ja chciałbym ugryźć ten film trochę z innej perspektywy, z perspektywy przypowieści, e, Hiobowej przypowieści. Nie wiem, czy znacie tę przypowieść, nie wiem, czy znacie całą historię. Ja ją poniekąd skrócę w małym, w małym, e, w małym synopsis. Jest to e, historia Hioba, czyli człowieka, no, poniekąd zamożnego, który żyje sobie na spokojnie ze swoją rodziną i wierzy w Boga. I nagle pojawia się Bóg. Bóg, który zawiązuje pakt z diabłem, a za, w zasadzie zaczyna bawić się z diabłem. Bawić się z diabłem, mówiąc: słuchaj, pogrąż tego człowieka, a ja ci udowodnię, że on i tak się mnie nie wyrzecze i i tak będzie mnie kochać i i tak pójdzie w moje ślady. No i diabeł robi wszystko. Diabeł robi dosłownie wszystko, aby postawić Hioba przed jednym ważnym zadaniem. Aby w jakikolwiek sposób, słowem, czynem czy czymkolwiek wyrzekł się Boga. Um, I Hiob się temu przeciwstawia. I Hiob traci wszystko w swoim życiu. Traci dosłownie wszystko. Traci dzieci, żonę, yy, tam posadę, wszystko, znaczy tam, tam ten swój dom chyba mu spłonął, z tego co pamiętam. Yy, ale wszystko traci. Dosłownie wszystko. Staje na yy, krańcu przepaści, yy, jest niedożywionym starym dziadem z długą brodą. I diabeł mu mówi: słuchaj, jak wyrzeczesz się Boga, to wszystko będzie załatwione. Będzie gitara, będzie zarąbiście. A Hiob mówi: nie, chrzań się. I wtedy Bóg mówi: no i widzisz, widzisz diabeł, co ty masz, widzisz, jaki ty kurna głupi jesteś. I, i e, oddaje wszystko oczywiście Hiobowi, nie w taki sposób, jak jakbyśmy chcieli, w sensie nie, nie odżywia mu żony i dzieci, ale, ale no, dostaje z powrotem swoją nagrodę za, za wykonane zadanie. I to nam pokazuje, że bohater Hiob jest tylko i wyłącznie zabawką w ręku e, sił wyższych, sił, sił nadprzyrodzonych, sił będących nad nami. I Mask of the Phantasm opowiada trochę taki spin do tej historii. Spin do historii, w której Bruce Wayne jest tylko i wyłącznie zabawką w rękach szczęścia i fatum. Fatum, które bez przerwy wciąga naszego bohatera w, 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 w jakby na, na stronę tej mrocznej maski, którą musi założyć. I szczęście, i właśnie fatum zakłada się ze szczęściem. Mówiąc mu: słuchaj stary, jeżeli ja się z tobą założę, że za żadne kurna Olek skarby świata nie przekonasz tego miliardera, tego człowieka, tego gościa już z wyznaczonym planem na życie, który sobie wyznaczał od śmierci rodziców, nie przekonasz go, żeby rzucił to wszystko w pierun i zajął się swoim życiem, zajął się sobą i zajął się swoim własnym szczęściem. I szczęście mówi: dobra, potrzymaj mi piwo.
I w ten oto sposób wprowadza się nam naszego bohatera, Bruce'a Wayne'a, Batmana, który jest już Batmanem parę dobrych lat, radzi sobie świetnie jako najlepszy detektyw na świecie. Kiedy nagle do Gotham, po wielu latach nieobecności, przybywa jego dawna miłość, która kiedyś przyjęła jego oświadczyny, po czym nagle oddała mu pierścionek i wyruszyła w świat, uciekając przed, przed prawdą, przed życiem, przed sobą samą, przed, przed czymkolwiek. I teraz ona wraca. I Bruce Wayne, który teraz już jest tym Batmanem, przedstawia się jako Batman, który tylko tam ma kolejne tam modelki jako, jako, jako te swoje, wiecie, koleżanki. Yy, za, yy, tak naprawdę będąc Bruce'em Wayne'em zakłada maskę. To już nie jest Bruce Wayne, teraz to jest Batman i koniec. I ten Batman radzi sobie świetnie, ale w momencie, kiedy pojawia się jego dawna miłość, ten zaczyna sobie przypominać. Przypominać najważniejszy test jego heroizmu, pod który został poddany. Test prawdziwej miłości. Test prawdziwego zaangażowania w uczucie i rozwój uczucia oraz samego siebie, samorozwój oraz, co najważniejsze, wyjście z traumy. Wyjście z traumy, która sprawiła, że główny bohater postawił swoim rodzicom, martwym rodzicom na grobie ich postawił sobie za zadanie, że będzie nie dopuści, aby jakikolwiek inny dzieciak mógł ucierpieć tak, jak on ucierpiał. Żeby jakikolwiek inny, nawet dorosły czy starszy człowiek mógł ucierpieć dokładnie tak, jak ucierpiał on. Główny bohater nałożył sobie klątwę, której nie może zdjąć i nie chce zdjąć za żadne skarby świata. I ta kobieta, budząc w nim te wszystkie dawne uczucia, pod których on już wtedy em, jakby w jakiś sposób zaczął kwestionować swoje działanie, zaczął kwestionować swoje nieszczęście, czując szczęście, czując radość, którą powoli zaczął przekładać na obowiązek i swoje przeznaczenie. I wiecie, oczywiście fakt, mamy w tym filmie jeszcze wiele rzeczy, tam śledztwo e, tego, tego, tego Black Maska, tego, tego Mask of the Phantasm, który mm, podaje się za Batmana według innych i policję, która stara się złapać Batmana za zabójstwa na dawnych szefach e, e, mafii. Mamy właśnie jeszcze wplątaną całą tę mafię, która wcześniej tam miała porachunki z rodziną narzeczonej Bruce'a Wayne'a. Um, mamy wplątanego Jokera, który jeszcze bardziej jest wplątany w te porachunki mafijne. E, czego oczywiście spoilerować nie będę, bo jakieś osoby mogły tego w ogóle nie widzieć. Ja jednak polecę wam, niesamowicie polecę wam zobaczyć Mask of the Phantasm, ponieważ Oczywiście pewnie znajdą się dwa czy jeden film się znajdzie, który animowany, który jest lepszy od tego. Ale uwierzcie mi, w momencie, kiedy mamy lata dziewięćdziesiąte, to był do, rokła, dokładnie rok dziewięćdziesiąty trzeci, jesteśmy bo bodajże pierwszym czy drugim sezonie Batman The Animated Series. Ludzie nie spodziewali się, że dostaną em, zakończenie sezonu w formie kinowej, w formie pił-, filmu metraż-, pełnometrażowego animowanego. I tutaj go dostali. I fakt, Batman był wtedy wypuszczany w kinach. Nie w Polsce, co prawda, ale był wypuszczany w kinach w Stanach Zjednoczonych. I co jest trochę dziwne, dlaczego ten film nie dostał nominacji do Oscara, bo no kurde, zrobił wszystko, żeby na nią zasłużyć. I, i, i dalej nie rozumiem dlaczego. Dalej nie rozumiem, o co chodzi. Chyba że wtedy jeszcze nie było nominacji dla... Mm, nie było tej kategorii najlepszego filmu animowanego. Ale um, mając to na uwadze, nie podkreślę zakończeń tego filmu, bo wiele osób może tego filmu nie widzieć. Faktem jest jednak, że jakby przez roz, jakby rozrastające się grupki społecznościowe i popkulturowe coraz więcej osób jakby daje szansę temu filmowi. Daje szansę temu filmowi, który nie dostał jej w dziewięćdziesiątym trzecim roku. Który film, bo ten film wyszedł znikąd. Ten film wyszedł znikąd, nie zarobił za dużo, um, miał świetne recenzje, ale to nic nie dało, ponieważ mało kto go zobaczył. Teraz, po latach, ten film radzi sobie świetnie i zbiera jeszcze większą rzeszę fanów i odbiorców, jakiej wcześniej nie zbierał. Więc yy, cudownie by sobie ten film poradził teraz, ale wydaje mi się, że z brakiem kreatywnej wizji, jaka, jaka właśnie ciąży na animacjach od D C, e, tych, tych pełnometrażowych, em, oczywiście niektóre filmy są niezłe, żeby nie było, ale no, Mask of the Phantasm jednak ma to ziarno, ma tę zabawę światłem i cieniem, ma tę zabawę kadrami, której nie mają te współczesne filmy o Batmanie, te animowane. I, i to był taki jednostrzałowiec, który wydaje mi się musiał ponieść em, finansową klęskę. A szkoda, bo ten film jest niesamowicie dobry. Dobry, ponieważ ten film trwa dziewięćdziesiąt minut i to jest z jednej strony ogromny plus, z drugiej strony ogrom-, ogromny minus, bo trwając dziewięćdziesiąt minut, bez żadnego problemu, mając, nie wiem, wolną chwilę, można sobie puścić ten film od tak, zobaczyć go i wyrobić sobie opinię. I zawsze lepiej zobaczyć ten film od jakiegokolwiek innego, nie wiem, blockbustera z taśmy, um, o jakich wspominałem ostatnimi, w ostatnim materiale na temat Moonfall. E, więc e, bardzo polecam tym, którzy nie oglądali tego filmu, bardzo polecam zobaczyć Batman Mask of the Phantasm i dać temu filmowi szansę, ponieważ jest to doświadczenie jednorazowe. Jest to doświadczenie, którego więcej nie spotkamy i mam nadzieję, że przynajmniej Matt Reeves spróbuje jakby uszczknąć kawałek tego tortu właśnie z tego filmu. Uszczknąć trochę tego Bruce'a Wayne'a, którego nigdy wcześniej nie widzieliśmy w taki sposób, po-, ponieważ nie jest to film o Batmanie.
Tutaj oczywiście Batman ma swoją zagadkę, tego człowieka, który podszywa się pod Batmana. Tutaj Batman ma swoją zagadkę tych wszystkich e, mafiozów, którzy nagle są mordowani przez kogoś, który podszywa się pod Batmana. Ale żaden inny film nie koncentruje się tak na postaci Bruce'a Wayne'a i jego własnych uczuć oraz jego własnego doznania szczęścia, jak właśnie ten film. Ponieważ, tak jak już wspomniałem, jest to idealny wręcz przykład odzwierciedlenia i takiej współczesnej historii Hioba. No, tylko oczywiście obróconej w krzywym zwierciadle, gdzie nic nie może skończyć się dobrze. Gdzie już sama właśnie jedna z bohaterek mówi na końcu, że ja już jestem sama. I tak samo Bruce Wayne, on już jest sam. I nikt ani nic tego nie zmieni. E, Fatum wygrało, szczęście przegrało, ale Gotham jest całe i zdrowe. Na razie. No, więc mam nadzieję, że taka krótka recenzja Wam się spodobała i zachęciła Was w nawet minimalny sposób albo na powtórzenie tego filmu, albo na zobaczenie go po prostu pierwszy raz. Ja mam to, nie kryjąc się, w tej fajnej kolekcji Blu-ray z Batman The Animated Series. Już wcześniej widziałem ten film, parę lat wcześniej dobrych, ale oglądam go przynajmniej raz do roku i za każdym razem ogląda mi się go coraz lepiej. Oczywiście są pewne małe momenty, typu właśnie ten park rozrywki, który ma reprezentować jakby taką ulotność chwili, tej, tej, tej jakby utopii, która ma być idealnym światem, która na końcu zostaje zniszczona i w której na końcu e, i tak spoczywa wirus w postaci Jokera, który gdzieś tam żyje. Ale z drugiej strony właśnie tej samej utopii, która prezentowała mężczyznę siedzącego sobie spokojnie przy telewizorze i kobietę, która kroiła mu marchewki. <laughs> Więc mm, oczywiście nie krytykujcie tego, no po prostu takie były czasy, takie było podejście, um, tak, tacy byliśmy i tyle. No, teraz, teraz coś takiego by nie przeszło, ale, ale i, i mam nadzieję, że, że żeby nie przeszło, ale, ale wtedy niech sobie będzie jako taki fajny, ciekawo, jako taka ciekawostka relikt, przesz- relikt przeszłości. Więc, więc um, zobaczcie Batmana. A, i właśnie ten jeden minus odnośnie czasu, bo o tym bym zapomniał. Oczywiście, mając, trwając dziewięćdziesiąt minut, nie można wsiąknąć w głąb. Mamy tu wiele scen, które e, oczywiście prezentowane są w dobry sposób, mm, ale przedstawiane są jednym zdaniem, na przykład czemu nie mogę być szczęśliwy e, na grobie rodziców. I oczywiście taka jedna scena wystarczy, ale są rzeczy w tym filmie i są momenty, które wydaje mi się warto by było wydłużyć. I wydaje mi się, że pół godziny więcej dałoby temu filmowi ogrom, ale to ogrom potencjału takiego dobrego zgniecenia jąder, że <clears throat> Ale to był genialny film, jakby potrwał odrobinę dłużej. A tak mamy dziewięćdziesiąt minut, skondensowany film na każdy moment, na każdą chwilę, do fryteczek, do popcornu, do hamburgerka, do obiadku, do śniadania, do kolacji, do płatków śniadaniowych. Um, no i tyle. No, więc kochani, um, do Batmana jeszcze dwadzieścia siedem dni. Mam nadzieję, że... Znaczy, kiedy ja wypuszczę ten materiał, to już nie będzie dwadzieścia siedem dni, może jakieś dwadzieścia pięć. Ale wiecie, o co mi chodzi. E, mam nadzieję, że, że doczekamy tego dnia wszyscy w zdrowiu, w spokoju i harmonii, że żaden kraj e, nie, nie najedzie innego kraju i, i będziemy mogli myśleć o naszych problemach trzeciego świata, a nie o tym, czy, czy, czy wchodzić do armii, czy się wyprowadzać z kraju, czy coś w tym stylu. Mam ogromną nadzieję. E, no i, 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 i trochę mam nadzieję, że, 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 że e, razem, będąc razem, jak, jakby przetrwamy to i, i e, w spokoju przeminiemy ten dziwny czas, który teraz się dzieje na świecie, bo to są bardzo dziwne czasy. Um, no, ale wy zostawcie subika, łapeczkę w górę. Wiem, jak to teraz brzmi, ale, ale chcę jakby oderwać głowę od tych myśli. Um, zostawcie subika, łapeczkę w górę, dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie o tym filmie, o Batman Mask of the Phantasm. Um, dajcie, dajcie znać, co myślicie o muzyce do The Batman e, i, i widzimy się już niedługo przy następnym jakimś materiale. Um, nie wiem jeszcze jakim, ale jakimś. Mam nadzieję, że już nie w tej piżamce, bo sobotkowa, bo piżamkowa sobota się już kończy. No, więc, e, więc, więc tyle. Hej!